Witam Was, witam w kolejnym moim nagraniu wideo na YouTube, na moim kanale. Z tej strony Dawid Ćwikła. Mamy widok z kamery, ponieważ chciałem Wam pokazać kilka, a dokładnie cztery nowości na YouTube w aplikacji mobilnej. Podobno mają się one też pojawić w wersji na webowej, na PC. Ale na czas nagrywania filmu na PC one nie działają, przynajmniej u mnie. Nie? Dobrze, ale portal Dobre Programy pisał, że na komputerach się też pojawia. Więc no właśnie, dobrze, jedziemy. Pierwszą nowością na YouTube, którą Google wprowadził, jest tak zwany Stable Volume, czyli stabilna głośność. Jak myślicie, o co tu chodzi? A, zastanówcie się chwilę. Normalizacja głośności to jest. Na pewno wam się zdarzyło takie coś, mi też, podczas oglądania jakiegoś filmu albo jakiejś playlisty, że bardzo jest nierówna głośność. Ja moje filmy na moim kanale normalizuję w postprodukcji, więc jakość audio jest całkiem dobra, bo jest wyrównana. Ale nie wszyscy to robią, nie? I teraz Google wprowadził taką nowość na YouTube, która pozwala na normalizowanie dźwięku. Pomaga im w tym AI, to jest sztuczna inteligencja, Google Bard. Nie? I teraz jak z tego skorzystać? Jak to włączyć? Pokażę wam to na Androidzie i na iOS. Więc jedziemy. Otwieramy YouTube'a, tylko muszę odblokować telefon. O, wiedziałem. Koc. Ok, już wprowadziłem. Teraz tak, zamknę tutaj, bo mam jeszcze baterię włączoną. Statystyki baterii. Dobrze. Wchodzimy do YouTube'a. O, widzicie, taką jeszcze animację dodali, nie? Do tej aplikacji, której też nie było. I teraz jak skorzystać z tej normalizacji? Włączę wam mój kanał. Jeszcze przy okazji wam powiem, że za kanał przeniesiono z góry na dół i nazwano to Ty. A kiedyś to się nazywało Biblioteka, nie? To jest właśnie druga nowość, ale to za chwilę. Szerzej, nie o tym. Włączę wam moje materiały, żeby nie było problemu wiadomo z czym. O, proszę bardzo, weszłem na mój kanał, na moje filmy. I odtworzymy jakiś mój film, bo moje filmy mogę wam pokazać. Proszę. I teraz zatrzymałem, żeby nie przeszkadzało. I teraz jak skorzystać z Stable Volume. Wchodzimy do ustawień, tutaj do góry. Prawy górny róg. Pyk.
Ustawienia dodatkowe. Jak widzicie, pojawiła nam się nowa opcja. To jest stabilna głośność. Pyk. O jaku, odtwarzacz premium włączyłem. No bo chciałem wam pokazać, a dotknęło mi się. Jeszcze raz ustawienia. Ustawienia dodatkowe i tu macie stabilna głośność, nie? Na filmie wam nie pokażę, jak to działa, bo nie wiem dlaczego, ale na moim kanale tej opcji nie mogę aktywować i na niektórych filmach również nie mogę tego aktywować. Bo może AI twierdzi, że jest to niewymagane i niepotrzebne. Dlatego tej opcji nie możesz włączyć, nie? Ale sprawdzałem na innych filmach, na których ta opcja działa. I teraz się na jej temat wypowiem, bo w praktyce wam nie pokażę ze względu na to, że nie mogę odtworzyć materiałów czyichś, nie, na moim kanale, bo to byłoby łamanie praw autorskich. I teraz tak, co sądzę o tym Stable Volume? Ja uważam, że to działa całkiem fajnie, bo to wyrównuje, tak normalizuje. Jak jest ciszej, to podgłaśnia się audio, a jak nagle się pojawi na przykład jakaś mowa głośniejsza albo coś, to przycisza, nie? Dźwięk, żeby było równo. Ja taki proces dodaję do obróbki moich filmów, dzięki temu moje filmy są wynormalizowane. Dlatego prawdopodobnie tej opcji już nie możesz włączyć. Napisz mi w komentarzu, czy po otwarciu mojego kanału u Ciebie ta opcja działa. Prawdopodobnie będzie ona wyszarzona, tak jak u mnie, nie? Dobra, to była pierwsza nowość. Ten Stable Volume. Naprawdę ciekawa. I warta uwagi. I sobie warto z tego skorzystać, nie? Dobra. Druga nowość. Drugą nowością jest zakładka Ty. Ostatnia na dole, nie? Kiedyś ona się nazywała Biblioteka. A teraz obecnie nazywa się Ty, nie? I teraz co to jest ta zakładka Ty? Co ona zawiera? Tą całą bibliotekę, czyli nasze playlisty, polubione filmy, historie oraz niektóre elementy z zakładki profilu, konta, która znajdowała się tutaj, obok ustawień, w prawym górnym rogu. I teraz tak.
Poza biblioteką, historią i playlistami w zakładce Ty mamy jeszcze Twoje filmy, czyli link do kanału, jeżeli go prowadzisz, pobrane, czyli pobrane filmy, Twoje klipy. Jeżeli posiadasz wersję premium, to możesz sobie tworzyć tak zwane klipy, czyli takie wycinki z filmów, nie zapisywać tylko. Ja robiłem, opowiadałem szerzej o klipach, jak omawiałem wersję premium YouTube'a, nie? Gdyż ja posiadam wersję premium. Dalej mamy kupione filmy, czyli w Google TV. Nie? Jeżeli korzystasz z Google TV, takiego VOD jakby od Google'a, to możesz tutaj sobie też znaleźć te kupione filmy, nie? Kliknąć na to i to będziesz miał kupione materiały. Tutaj pojawią się kupione i wypożyczone przez ciebie filmy oraz programy. No właśnie, w aplikacji Google TV. A Google TV ja mam tutaj też zainstalowaną tą aplikację. Niegdyś ona się nazywała Filmy Google Play, a obecnie to się nazywa Google TV. Musimy to znaleźć. O, proszę bardzo. To jest to, o czym właśnie mówiłem przed chwilą. I tu sobie możesz wypożyczyć albo kupić jakiś materiał i na YouTube też go będziesz mógł sobie tutaj wyświetlić. Też bardzo fajna sprawa. No i korzyści, jakie daje premium. Jeszcze mamy na dole czas oglądania YouTube'a i pomoc oraz opinię, nie? Czyli support Google'a. Słowem jest to zakładka Ty. Pełni rolę takiego jednej zakładki, która zawiera treści z ikony konta, która się znajdowała po prawej stronie, i biblioteki, która się znajdowała na dole po prawej stronie, nie? A ikona konta niegdyś znajdowała się po prawej stronie na górze. No, także to tyle. To była druga nowość. Bo pierwszą nowością właśnie był ten cały Stable Volume. Trzecią nowością jest łatwiejsze, szybsze przewijanie. Znowu przejdźmy na mój kanał. Zakładka Ty, Twoje filmy. I pokażę wam teraz, że możesz szybciej sobie, łatwiej, po prostu szybko przewijać film. Włączymy jakiś mój film.
Uprawnienia.
I teraz jak?
Ale to jest jakiś błąd, to powinno być uprawnienia.
Żeby sobie szybciej przewijać, no kiedyś trzeba było tam klikać szybko, tam menu, szybkość i tak dalej, nie?
Wyłączę jakiś
A teraz zobaczcie, przytrzymujemy palec.
Tak jak robiliśmy to w Edge'u, nie tam
Odtwarzanie dwa razy szybciej, widzicie?
wygląda, możemy sprawdzić jeszcze
A jak puszczę palec, to włącza się normalne przewijanie.
znajdziemy lampy.
Odtwarzanie, przepraszam.
No ale już.
No, ty po prostu możesz sobie włączyć odtwarzanie filmu i przytrzymać palec,
Także widzimy się w iOS. Jestem z powrotem na systemie iOS.
szybciej przewinąć do przodu i puścić na podglądzie.
Bardzo ubogo.
Nie? Jak się kiedyś kasety przewijało, nie? Tak <laughs> na podglądzie, nie? To teraz YouTube takie też coś oferuje, tylko trzeba trzymać palec, nie? No prędzej też ta opcja była, tylko ona była dostępna tylko tu w ustawieniach i tutaj szybko odtwarzanie, trzeba było przełączać ręcznie. No, to byłaby trzecia opcja. I czwarta opcja, o której chciałbym wam powiedzieć, to już ostatnia, to łatwiejsze przewijanie filmu poprzez pasek postępu tutaj. Jak widzicie, będę teraz przewijał do góry, o, to się pojawią takie miniatury. One już były dostępne, ale one były mniejsze, te miniaturki. Więc takie niższe trochę były i takie troszkę mniejsze, nie? No, to jeszcze dodano. I jeszcze jedną rzecz. Łączę ten film od początku.
iOS jest bardzo po pierwsze zabezpieczony na poziomie drugie.
Czekajcie, zatrzymać go muszę chyba, bo nie mogę przewinąć, jak jest odtwarzany na pasku. O, włączę od początku.
Chodzi mi o blokowanie świecących reklam.
Przewinę film. Ściszę jeszcze bardziej. Przewinę film do przodu.
Ja problemu już nie mam, bo ja używam
O. Ojejku, chciałbym teraz wrócić z powrotem. Więc przewijamy do tyłu. O, była wibracja. O, nie? Tu gdzieś. Jeżeli, o, i to jest napisane, pociągnij w górę, aby wyszukiwać precyzyjniej, ale tam, gdzie jest wibracja, puść, aby anulować. Widzicie? O.
serwera i potem
Dodano po prostu wibrację do przewijania do tyłu, nie? Bo jak zaczniesz przewijać, o kurde, chciałbym zmienić zdanie, nie? Gdzie ja byłem? Po prostu przewijasz sobie do tyłu i jak zawibruje telefon, to puszczasz. Takiego czegoś nie było. Fajny bajer, nie? I też może przydatny, zwłaszcza na dotyku, nie? Na komputerze prawdopodobnie też się pojawi takie coś, puść, aby anulować albo coś ten desen, nie? No. Bo jeszcze wam powiem, że nie wszyscy może wiedzą, że możesz przewijać sobie na Androidzie
reklamy, albo po prostu
poprzez dwukrotne stuknięcie, ale tak by to nie wyszło. Włączę.
Musi lecieć film chyba, muszę zniknąć te kontrolki.
Chodź, skrócić materiał.
O, widzicie?
Tak powiem tak.
Po prawej stronie, a po lewej stronie przewijam do tyłu.
Skrócić materiał. Chodź, zaczynamy od przeglądarki
Ale to nie jest nowość wprowadzona niedawno, to już istnieje długo. Tylko może nie wszyscy wiedzą, więc dlatego przy okazji wam pokazuję kolejne feature'y, nie? Żeby było wszystko jasne, nie? Takie dodatkowe, może przydatne opcje. No i to byłoby chyba tyle. Tak? A nie, jeszcze piąta opcja jest, przepraszam. To jeszcze przypomniała mi się piąta nowość, a mianowicie blokada ekranu. Na pewno jak włączyliście sobie full screena, o, i jak teraz oglądacie sobie film, to na pewno klikłeś sobie na ekran i coś przewinąłeś, nie? Żeby temu zapobiec, to sobie po prostu włączamy film.
Jeżeli chodzi o Linuxa, to działa
Włączamy teraz menu.
więc nie będę włączał Linuxa, żeby skrócić materiał, nie?
Proszę. I wybieramy opcję ekran blokady.
Taka sam. Różni się tylko przeglądarka.
Cyk. O, widzicie? Teraz się pojawia, ekran został zablokowany. I teraz jak klikam, to się nic nie dzieje. Żeby to odblokować, to trzeba kliknąć na ten widget, na ten komunikat. Odblokowano. I teraz mogę sobie włączyć normalne kontrolki, nie?
Przeglądarka
To nie 4 nowości, ale 5 nowości. Zapomniałem o tym ekranie blokady, no ale przypomniało mi się. Zapomniałem, bo nie miałem w notatkach zapisane. Dlatego. No ale mam nadzieję, że wam się ten materiał podobał. Nie? A jak wygląda to na iOS? Bo mówiłem, że wam pokażę to na iOS jeszcze, nie? Bo to był Android. Na iOS to działa bardzo podobnie. Ale wam pokażę, jak to działa, bo może oglądają mój kanał też użytkownicy iPhone'ów, nie? Więc tylko muszę oczywiście kod wprowadzić, bo Face ID już nie zadziała. Ok. Bo był na biurku telefon. Włączamy YouTube'a. Tu mam wideo YouTube. Proszę bardzo. I również tutaj mamy zakładkę Ty po prawej stronie na dole, gdzie mamy połączoną bibliotekę historia, playlisty, polubione filmy. Pod spodem mamy twoje filmy, czyli kanał, który prowadzisz, ewentualnie pobrany na dysk telefonu, w Androidzie też to występuje. Jak nie powiedziałem, to jest też tam takie coś. Twoje klipy, kupione filmy, Google TV, Korzyści, jakie daje premium, czas oglądania i pomoc i opinia, czyli po prostu support, wsparcie techniczne, nie? Pomoc. No, a jak wyglądają te nowości, funkcje nowe, nie? W iOS? No to jest Stable Volume. Jeżeli chodzi o Stable Volume, to wam powiem, że na iOS na czas nagrywania filmu nie ma tej opcji wcale.
Witam Was, witam w kolejnym moim nagraniu wideo. W tym nagraniu wideo pokażę Wam ciekawą.
Ściszę ten telefon. O, proszę bardzo, zatrzymamy ustawienia. Ejku. Tu. Jak widzicie, nie mamy opcji. A chyba że w ustawieniach dodatkowych może dodali. Nie. Widzicie, mamy odtwarzanie w pętli, oświetlenie kinowe, elementy sterujące premium, a stabilnej głośności nie ma. Na czas nagrywania filmu jeszcze tej opcji w aplikacji na iOS nie wprowadzono. Ale znając życie, oni to wprowadzą, na pewno. <clears throat> Jeżeli okaże się, że ten Stable Volume, to jest stabilna głośność, będzie działał w każdym materiale wideo, nawet na moim kanale, to stworzę posta na mojej karcie społecznościowej na kanale, albo w komentarzu napiszę, jak się jeszcze czegoś dowiem, nie? Na temat tej funkcji. Dobrze, tak wygląda to na czas nagrywania filmu. Wyjdźmy na mój kanał, przepraszam. Aha, to tu w dół się robiło, nie? To ja, nie. Od lewej do prawej. Kurczę, wiecie, nie mogę teraz tego zamknąć. Co tam się zrobi? A, tu strzałka jest, tu. Tu. O, trzeba na nią kliknąć. O. Tak to wygląda w iOS. No i teraz mogę zamknąć film całkiem. Włączmy jeszcze raz, tylko że inny już film na przykład. I teraz jak wyglądają na przykład pozostałe opcje, czyli blokada ekranu, czy jest dostępna na iOS. Oczywiście. Proszę bardzo, włączamy full screen.
Witam w kolejnym moim nagraniu.
Teraz w menu.
Na pewno spokojnie.
Jest ekran blokady? Jest. Proszę bardzo. I już ekran został zablokowany. I jak widzicie, znowu mamy ten komunikat, nie? Na środku. Trzeba na niego kliknąć, to się nam odblokuje player.
Oraz
Dobra. Co jeszcze? To przewijanie łatwiejsze, nie? Szybsze. Włączę tylko normalny widok, niepełny ekran.
najpierw pokażę Wam, co na
Proszę, tylko muszę wam podgłosić dźwięk.
Linux, iOS oraz Android.
Mamy, nie po przytrzymaniu palca. I również jak puszczamy, to nam się po prostu pojawia, nie?
Przeglądarki Microsoft Edge.
Wraca do normalnego tempa. Dobra, no i jeszcze ta opcja szybszego wyszukiwania we filmie, łatwiejszego. Możemy sobie przewijać paskiem i do góry, nie? To mamy też takie większe miniaturki, nie? Jak na Androidzie. Ale teraz, jak leci normalnie film
Także tak to wygląda w systemie Linux.
i leci, zaczniesz sobie przewijać, ojejku, i chciałbym teraz wrócić, nie? Ciekawe, czy ta opcja działa na iOS. Wibruje albo jest podzielony film na rozdziały. Czekajcie.
Witam Was z tej strony Dawid.
Przewinę może raz, o, dalej gdzieś.
Dobrze, jestem z Wami z powrotem, tyle że na
O, chcę coś znaleźć. Ojejku, nie, nie, jednak nie. I wibruje telefon, nie gdzieś w tym miejscu, bo ja to czuję. Wy tego nie widzicie, a nie czujecie, ale ja czuję. Więc puszczam.
pewno i
I już jestem mniej więcej w tym momencie, gdzie byłem, nie? I mogę po prostu kontynuować oglądanie, nie? No. No to mamy na iOS Stable Volume, nie mamy stabilnej głośności. Szybsze przewijanie poprzez trzymanie palca na iOS działa. Łatwiejsze wyszukiwanie w filmie działa. I zakładka Ty jeszcze jest też dostępna, nie? No to wszystko wam chyba pokazałem. Czekajcie, bo sobie muszę zobaczyć, czy wam wszystko pokazałem na iOS. Łatwiejsze przewijanie było, nie? Nowa karta była. Ty, nie? Normalizacji głośności nie mamy jeszcze na czas nagrywania filmu na iOS. Większe miniatury na pasku odtwarzania i łatwiejsze wracanie, to już też pokazałem. I blokadę ekranu też wam pokazałem na iOS, na iPhone'ie. Więc to byłoby tyle ode mnie. Jeszcze wam mogę pokazać, że na komputerze, przynajmniej na czas nagrywania filmu, żadnej z tych nowości nie mamy, nie? Więc sobie robię tylko nowy plik i wrócimy do kompa, przełączę się na kompa i pokażę wam, że to tak wygląda. Dobrze, jestem z wami z powrotem, przełączę sobie tylko widok na pulpit Windowsa i przejdźmy sobie w dowolnej przeglądarce, bo sprawdzałem to i na Google Chrome, i na Microsoft Edge i wygląda to tak samo, według mnie to nie powinno mieć znaczenia. Wchodzimy na webową wersję, czyli przeglądarkową wersję YouTube'a.
O, i zaraz zobaczymy. Bo się jakiś mi komunikat pojawił przez chwilę i zniknął. Otworzymy jeszcze raz tego YouTube'a. Może nowości wprowadzono, bo poprzedniego dnia od nagrywania filmu jeszcze tego nie miałem. Wracamy na mój kanał. Otwieramy go, żeby nie było czyichś materiałów nie na moim filmie. Proszę. Dwukrotne klikanie, żeby przewinąć, bo
W przeglądarki Google Chrome i
włącza nam się full screen, więc nie działa. Tylko przyciszę mam dźwięk, żeby nie zagłuszał mojego głosu na mikrofonu. Proszę. Szybsze przewijanie.
Microsoft Edge oraz możliwe, że tej Samsunga, Huawei'a oraz
Trzymam lewy guzik myszki i odtwarza się normalnie. A prawy?
Huawei'a i Xiaomiego. Chodzi mi o blokowanie śledzenia przez reklamy internetowe. Ja
Widzę, nie ma, nie? Nie mamy tu też tej opcji stabilnej głośności w ustawieniach. Również tutaj nie ma, nie? Mamy tylko adnotację, czyli karty. Prędkość odtwarzania musimy tak przełączać poprzez menu. I jakość, nie? A przytrzymania nie mamy, nie? Łatwiejszego przewijania filmu. O, takie miniaturki są. Więc troszeczkę mniejsze, nie? A może takie same? Może to wprowadzono. Tak, to chyba wprowadzono, tak, no większe karty, bo one są takie same, jak na Androidzie, nie? Czy iOS.
ścisłe to zawsze jest.
No i jeszcze musimy sprawdzić tą całą blokadę, nie? Czy mamy opcję blokady ekranu, bo przecież mamy laptopy z ekranem dotykowym. To taka opcja by się przydała. Nie? No nie mamy, jest tylko jakość, jest tylko prędkość i adnotacja, a do góry mamy informację na temat filmu. Tak? Więcej filmów od twórcy Dawid Ćwikła. No, więcej ikonek nie mamy. No mamy, poza tym jeszcze tutaj dodatkowe jakieś autoodtwarzanie, napisy, ustawienia. No to w ustawieniach powinna być ta opcja Stable Volume, moim zdaniem. Mamy mini odtwarzacz, obraz w obrazie, ale te opcje dwie są dostępne tylko w wersji premium YouTube'a. Tryb kinowy, czyli taki o na szerokość. To jest dostępne za darmo i pełny ekran, nie? A może po włączeniu full screena się pojawi ta opcja? Nie. Również jest oświetlenie kinowe do włączenia tylko, nie?
A co to jest oświetlenie kinowe, to ja się nie wypowiem. Prawdopodobnie to są jakieś te efekty graficzne, ale u mnie to on nie działa i ja nie rozumiem tej funkcji, więc się na jej temat nie wypowiem. Jeśli się dowiem, to opiszę to w komentarzu pod filmem. I teraz się z tego poziomu będziemy żegnać. Piszcie, co myślicie o tych czterech czy pięciu nowościach, nie? Pięciu, bo mi się przypomniała piąta podczas nagrywania filmu. No ale tak to jest, nie? Takie życie. Człowiek potrafi zapomnieć o czymś, nie? Jak sobie tego nie zapiszę. Dobrze, no i piszcie, co o tym myślicie, czy to u was działa wszystko, nie? Na Androidzie, Windows czy iOS. Piszcie, czy macie Stable Volume. To szybkie przewijanie poprzez trzymanie palca, łatwiejsze wyszukiwanie poprzez większe miniaturki i wibracje, nie, podczas cofania. I jeszcze mamy tą całą blokadę ekranu. Nie? No, to dobrze. Żegnam się z wami, z tej strony był Dawid Ćwikła. Piszcie, czy materiał przydatny. Ja nagrywam go w niedzielę, ale premiera będzie w poniedziałek, czyli wam powiem tylko datę 23 października. Dobrze. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć. Trzymajcie się. Siemka. Jeszcze taki update, bo jakby się ktoś pytał odnośnie tej zakładki Ty, czy mamy takie coś na komputerze, nie? To wam powiem, że mamy standardowo, przynajmniej na razie, na czas nagrywania filmu, standardowe menu konto. To w prawym górnym rogu, nie? Tak jak kiedyś było na Androidzie. I coś mi mówi, że tego nie zmienią. Bo jakby ściągnęła postać zakładka Ty na komputerze odpowiednik na PC, to musiałoby to gdzieś być, to coś, no, to by się w ogóle nie opłacało. Ale Stable Volume, stabilna głośność oraz te całe funkcje z przewijaniem oraz blokadą do tutaj klikania, to by się przydało też na komputerze, nie? Bo pamiętajcie, że mamy laptopy z ekranem dotykowym pod Windowsem. Z systemem Windows. Także istnieją takie laptopy. Także czemu by takiej funkcji nie wprowadzić pod systemem Windows w wersji webowej. Dobra, teraz już wszystko. Cześć.